Ooh, <laughs> this is more than a baby.
You know, since we're gonna have to do.
Uh,
Włączysz latarkę?
Tak, włączę, włączę. Jest siódma zero osiem i szykujemy indyka. Wczoraj wszystko gotowałam, sos, cranberry sauce, sos żurawiny. A tutaj mamy, co tutaj jest? Stuffing albo dressing, jak jesteście z U K. Um, na apple crisp mac and cheese, to jest na dyniową e, pie. I tutaj po, oj, po drugiej stronie są pie crust, które chcę, które chcę wyciągnąć, bo zaraz muszę upiec pie. Nie muszę, chcę. Here we go. To dajemy na sto osiemdziesiąt stopni. I idziemy po indyka. Indyk od dwóch dni. Dwa czy trzy dni, John? Od czwartku. Dzisiaj jest sobota. Stoi w brine. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Musimy iść na dwór. Możesz iść z nami, masz grube skarpetki, tak chodź. Ja już ubrana, wstała, dziewczynki też się słuchają audiobajki na górze. Uff, zimno, rzeźko. Rzeźko. I tu jest nasz gar. I och. Co, bierzesz połowę?
Yeah, the candle.
Yeah. I don't know if I can. O, nie wiem, czy dam radę. Okay, może...
Take the camera.
Yeah, <laughs> that's what I mean.
<laughs>
I need to... Really? Ciężkie to jak nie wiem. Ojejku, różne przyprawy są.
Fuś!
Looks like I used diaper.
Talerz, żeby indyk był cały czas zanurzony.
Uli pomysł.
Fuś. Nie jest fuś, jest yummy.
But you asked about your
Dobra, mam tutaj mocno umyty.
Nie ma.
I need paper towels.
What, paper towels?
Yeah.
Yeah.
Teraz bierzemy tego indyka. Raz, dwa, trzy. Oj! Trzeba go wypłukać lekko.
Is this enough?
Yeah. I teraz trzeba go wytrzeć, żeby był suchy, żeby skóra była taka chrupiąca. I siedzi ci na ladzie przez godzinę, dwie, może na przykład jeszcze, jak to robicie wcześniej, ten brine, to czytałam, że może dwadzieścia cztery godziny siedzieć. No i też wnętrz trzeba wysuszyć. To jest chyba najmniej sympatyczne.
Not safe for YouTube.
Oj.
Is it really thawed?
I potem oczywiście nałożę rękawiczki, nie nałożę rękawiczki, tylko umyję ręce.
W sumie też może to zrobić w rękawiczkach.
Można to robić w rękawiczkach. Bardzo dużo osób do filmików nakładają rękawice, jak gotują, bo to bardziej estetycznie wygląda.
Ale... Nie, bo ty masz ładne paznokcie.
Ale kto w domu nakłada rękawice? Co?
I've never seen the inside of it.
No i jesz mięso, no coś ty.
Co?
Farsz, który zrobiłam wczoraj, po prostu trzeba wymieszać farsz, nie wiem, do środku, do dyniowej
Już czekajcie na Ja cokolwiek mogę sama zrobić.
wnętrza. To teraz tutaj wlewam po prostu.
Cokolwiek. A można o tak położyć? No zero, jeden, dwa, trzy, trzy. Tak. Uno.
I trochę inaczej się, czy inaczej się piecze to w ciekawy sposób.
Niebieski. O, ja mam sama.
To jest pierwsze.
Uno żółty. Żółty? Co ja mam żółty sama?
Mhm.
Kolor na różowy. Możesz też fioletowy, jak chcesz, albo żółty.
No i słuchajcie, jak indyk wyjdzie, to będzie się piec, piec pomiędzy cztery i pięć godzin.
A teraz potrzebujemy
Potem wyciągamy indyka, dajemy na to folię, ręcznik i on siedzi przez godzinę, tak około.
O, Emma.
I w tą godzinę wsadzamy mac and cheese i wsadzamy potem na ostatnie dziesięć minut ten,
Hej, ale mówi dziękuję.
Teraz ja Ewę blokuję, teraz Ema nie ma co dać, teraz to daję i...
oprócz mac and cheese wsadzamy tam w ostatniej minutę co? Yy, biscuits, takie amerykańskie chleb.
Nie, nie, teraz jemy.
Moja mama przynosi brukselki, a resztę to jest takie bardzo like traditional Thanksgiving dinner.
Bo mi się pospieszyć. Bo możecie spróbować. Um, um,
Jedynie co nie mamy, co jest bardzo popularne w Stanach, to jest green bean casserole. I oni biorą tę mm, zielone beans, fasolkę, taką tą długą, podłużną zieloną fasolkę.
Gabrysia ma mniejsze kawałki. Tylko bliżej damy krzesła. A, dzięki.
Mm, I mieszają to z zupą z kremu, z cream of mushroom, z pieczarek.
Tak, możemy. Don't do that.
E, I to mieszają razem i dają na to cebulkę, taką smażoną cebulkę.
Okej?
Też to wsadzają do piekarnika i się zachwycają tym.
Teraz ja...
Nie jest to moje ulubione, są oczywiście bardziej like fancy przepisy i tak dalej, ale to po prostu nie jest, nie, nie są moje kubki smakowe.
Ja Wika Ema.
Ja nigdy mi to nie smakowało, so dlatego ja to nie robię, ale to też jest bardzo popularne.
Wika. Dwa i Ema nie może mówić.
Ten stuffing dressing to wymieszam jeszcze, muszę dodać, e, dodam trochę tego z indyka, bo to jest, ma bardzo fajny taki smak i też e, bulion od kurczaka.
Czekajcie, już daję.
I to będzie tutaj siedzieć w crockpot tak cztery godziny, są tak około dziesiątej, a jedenastej to nastawię. To wszystko. Cały Thanksgiving. Easy peasy. A mój kolega Mike jak przyjdzie, to ziemniaki zrobi, biscuit zrobi, cranberry sauce już jest gotowy. So we're good. Jedynie to nie mamy takich przekąsek przed posiłkiem, a normalnie mamy.
Na przykład?
Like cheese plate i tak dalej.
Normalnie mamy?
Mamy.
Mamy ci? Kończę jedzenie. Matilda, give me cards to eat.
Joy to the world, the Lord is come.
Dobra, pierwszy pie już wyszedł i słuchajcie, ten akurat, y, ten, to ciasto jest mega takie finicky, trzeba sprawdzić, bo jeszcze dziesięć, piętnaście minut zostało, ale jak w środku się nie rusza dużo, to znaczy, że jest gotowe. I ja trochę za dużo gotowałam. Widzicie tę linię, to znaczy, że jest troszeczkę like, za dużo gotowane.
Ale like, i tak będzie smakować idealnie i to jest takie ciut, ale tak, taki jest znak, żeby e, natychmiast wyciągnąć. I jak mówię, dziesięć piętnaście minut przed czasem, co miało się skończyć teoretycznie. To trzeba bardzo pilnować to ciasto. John się nie cieszy, bo ja zaraz idę zawieźć dzieci na zajęcia. To, to też jest <laughs> to też jest najgorsze w tym wszystkim.
Co?
Nie, że muszę zawieźć dzieci, ale że ty tutaj gotujesz, szykujesz i tak dalej, ale nadal w ciągu dnia trzeba jakoś normalnie jeść. So, szykuję teraz śniadaniówki dla dziewczynek, bo Matylda miała koleżankę na nocowankę dzisiaj. Także tak, oj, staram się to jakoś ogarnąć. O. O, to jest takie ciekawe dla mnie. W jakim wieku były wasze dzieci przy pierwszej nocowance? Ile ty, Lusia, mała, miała lat, John?
Kiedy...
Pierwsza nocowanka.
Uch.
Sześć lat?
Nie wiem.
Czy pięć?
Bo chyba sąsiadka.
No, no, no.
No to troszeczkę wcześniej, może by było pięć.
Okej, no. Jeszcze ten. Mam jabłka. Może jabłko im pokroję. Co tutaj im dać? No i je... Ugh, jedziemy!
Boom.
This is where I regret I don't have gloves.
You chose to do this.
Because it'll make the turkey taste good.
You brought this upon yourself. Mm.
Mm, <laughs> buttery turkey.
You know what, though? That's gonna make the gravy out of this world. Nice.
Okej, słuchajcie. Mike is here. Hi, Mike.
Hello, everybody.
I tutaj mamy indyka. Pod skórą <laughs> też jest masło. Masło i ghee. To jest masło klary, kla, klar, klar, klarowane masło. Pumpkin pie już są gotowe. Cranberry sauce. Done. Bam, bararam. The turkey is in the oven. Mamy tutaj dwa termometry. Bo trochę się martwiliśmy, że się nie zmieści. We can buy a bigger turkey next year.
Oh, oh, let me see the...
Yeah. Um, I, I don't want, I don't wanna do that.
Huh?
What do, what do you wanna do?
I changed my mind. Well, do you think that this metal rack can handle the actual weight of the...
Yeah?
Okay, so then I'm gonna need assistance.
Okay.
So this guy go on the bottom slidey dude.
Okay, okay, okay.
No, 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 off the, off the bottom.
Off the bottom.
Yeah, the next one.
Ow!
Sorry, God.
It's okay. No, I just touched the, the rack thing that was been preheating for the last few hours.
Oh my gosh. Nice.
Really sensitive.
Okay. This one is breast, or thigh. This one is.
Should I? Oh, sorry.
Thank you.
This?
Please.
What's wireless?
What's
Oh, okay, okay. No, I thought he was like Bluetooth. <laughs>
No i tutaj mamy termometry, żeby wiedzieć, jakie temperatura jest każda część indyka, które sprawdzamy. It's an art. A w tym czasie już odkurzacz tutaj działa. A Bunia się bawi. Brawo, Zizi. A i Mike też powiedział, że jak indyk się będzie robił, to on zaostrzy nam noże. So that's nice. How did they become Huntrix?
Yeah.
How did they choose them? Then you can have like what happens after. It's like a whole thing.
I didn't put a lot of thought into this, to be honest.
Yeah, that is, that is.
There you go.
And heaven and nature
Next year I'll bring my GoPro.
Didn't you say you were getting chairs now?
sing, and heaven and nature sing, and heaven, and heaven and nature sing.
Yeah, but then we
No i tutaj stół jest gotowy. Mike robi biscuits. John zaraz będzie yy, ten, ziemniaczki, co?
John? Oh, peel, okay.
John, yeah.
<laughs>
John's gonna peel the potatoes. Dziewczyny się tu bają, bawią. Powiemy gościom, że to jest kids zone. Gabi śpi, zaraz Matylda wróci z zajęć, a ja idę się szykować.
Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and lakes repeat sounding
Yeah, I'm, I'm distinctly missing some head here. The longer the better, the fuller the better.
The adults get it in the second half.
joy, repeat
Oh yeah,
Yeah?
the
okay.
That's the tradition.
sounding joy, repeat,
You look so pretty. Look at that bird.
You need a platter for all that meat.
the sounding
Woo!
Wow. That is ridiculous.
Family here, adopted friends and family, and uh, um, what is this? Number six?
I don't know.
We haven't
Thanksgiving
We've lost count.
I don't know.
number six.
We've, we've lost count. I'm happy to have this meal with you.
No słuchajcie, w trakcie Thanksgiving nie nagrywałam tam niektóre momenty. Gabi bardzo smakował indyk i co było super, bo ona nie jest jakoś bardzo mięsożerna. Um, dziewczyny też generalnie wszystkim bardzo smakowało. To też jest taka tradycja, żeby tą kość, to się nazywa wishbone, żeby też złamać i osoba z większą częścią będzie miała szczęście do końca, mm, do, do końca roku czy na kolejny rok.
Should I do point five or should it be like zoomed in on your hand? Okay, point five.
So, ja akurat y, dostałam tą większą część w tym roku.
Jestem Mikołaj.
No.
Graliśmy w karty, po prostu miło sobie spędziliśmy popołudnie. Dużo było, bardzo dużo było resztek i przez następne kilka dni je jedliśmy. Jeśli chodzi o Thanksgiving, to my zawsze robimy tak w połowie pomiędzy Thanksgiving kanadyjskim i amerykańskim. Było przesympatycznie i bardzo się cieszę, że w tym roku mogłam to ogarnąć i cieszę się też, że mogę Wam to pokazać jako pierwszy taki vlogmas. Dajcie znać, jakie, co byście chcieli zobaczyć w tym roku na vlogmas. Dajcie znać, czy też y, kiedyś próbowaliście taki amerykański Thanksgiving, jak próbowaliście, jakie były, są wasze ulubione danie. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze, Matylda, Emma, Gabi, John i ja życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Sing joy, sing joy, sing joy. Ah. He rules the world with.